Dzisiejszego spotkania, mianowicie określenie składu oraz przedmiotu działania Komisji Doraźnej do spraw zagospodarowania terenu przed molo. Ten punkt jest pokłosiem naszej ostatniej dyskusji na komisjach przedsesyjnych, a także na sesji. Okej, no to co, to może zaczniemy od po kolei, od określenia składu, najpierw od ilości osób. Ja mam propozycję, żeby to było 5 osób.
No.
Cisza jest aklamacją.
Tak.
A czemu 5, a nie 6?
A czemu?
Równy rachunek?
No bo jak będzie 3 na 3, to będzie problem, tak? A najczęściej najlepiej jak jest no, nieparzyście, no bo wtedy wiadomo, będzie określony wynik w czasie głosowania.
Nie, ja myślę, że 5 osób to jest jednak za mało.
No to 7.
Pojawią się absencje,
Tak.
Znaczy no nie, bo Boguś mają też uczestniczyć jako czynnik społeczny
od razu się...
Ale nie w komisji.
osoby zainteresowane
Ale nie mogą być
Ale nie w
tą komisją,
Ale
komisji, ale tu na razie mamy...
ale przy pracy komisji, tak?
No tak, ale tu chodzi
Każdy czasem.
Ale nie w komisji, więc dlatego ja uważam, że to przecież nie boli, a im więcej głów, tym mniej półgłówków, tak?
o nas, o decyzyjność jakąś taką. To rzeczywiście 7 osób uważam.
7 osób, bo tak jak Boguś mówi, mogą być nieobecności. Może być.
No nie ma absencja.
No to 5 czy 7.
No to formalnie
7.
Ja zupełnie 7.
stawiajmy, kto jest za 7, kto jest za 5. Nie ma.
No dobrze, jest 7 osób, tak?
Jest.
Okej.
Bo
No.
No i moja kolejna propozycja, kto byłby chętny.
No.
Zobaczymy, ile będziemy mieli chętnych.
Ilu będziemy mieli chętnych? Ile nas jest w ogóle dzisiaj na sali? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
7.
10 osób. No dobrze, po kolei. Filip, jesteś chętny? Krzysiek, jesteś chętny?
Tak zastanawiam się jeszcze.
Wahasz się.
No to nie ma tak, to jest męska decyzja, 0-1%.
To nie są góralskie potrawy.
To mnie zapisz.
Zastanawiać się to można...
Czemu z tej strony zaczęło? Ja też nie stanę, jak będzie 7.
Dorota?
Ja nie wiem, czy będę miała czas chodzenia.
Tak czy nie?
Nie stawiam pytania, czy będziesz miała czas chodzenia.
To nie będziesz uczestniczył w posiedzeniu.
No ej, moi drodzy, no nie zachowujmy się jak dzieci, no zero-jedynkowo, po żołniersku.
Poważnie, no.
To niedaleko.
Dorota, składasz?
Jak będzie brakowało 7, to ja będę siódma, dobra?
No przecież musisz oficjalnie
To każdy tak za chwilę zacznie.
No nie wiem właśnie, no.
powołać skład, nazwiska ująć i tak dalej, i tak dalej, no.
No bo zaraz weźmiemy zabawki i pójdziemy do piaskownicy.
Dobra, niech ona się zastanawia, jestem za.
Proszę od tego końca, ja też jestem za.
No widzisz.
Nie, ty co ty jesteś?
Jestem.
Dalej.
Katarzyna jest za, też mówi głośno.
A, mogę być.
Pan Mateusz też jest za, rozumiem, bo pisze.
Nie, ja zapisuję tutaj.
Ja też jestem chętna.
Zaraz kogoś wyeliminować trzeba.
Panowie?
Tak, proszę bardzo.
A ty?
No ile masz osób? 2, 4, 6, 7.
5.
5, 6, 7.
No pan Mateusz też jako przewodniczący będzie.
Ja tak.
No a Dorota, chcesz, nie chcesz?
No dobrze, mogę być, tylko że mówię, ja zawsze będę tego, ale może jest 7 osób.
No to ja też Dorota, oczywiście.
No ale już jest 7.
No ale Dorota, to każdy z nas taką ewentualność, wiesz, że nie każdy dysponuje cały czas czasem, tak?
No to dobrze, no to jest
Ale będziemy sobie nawzajem przekazywać przecież.
Znak pokoju.
Tak.
Ja przyjdę sobie od tak, mogę przecież, każdy z nas może przyjść.
Każdy ma prawo.
Ma prawo przyjść.
No ale nie będziesz uczestniczyć w dyskusji.
Nie będę głosować może, ale
Może,
No, możesz.
uczestniczyć w głosowaniu tego. Jest ile osób?
Proszę przytoczyć.
No Szlaski, Piłat, Krzyż, Natkańska, przepraszam nazwiska, Trot,
Tak.
Okej.
Sutyła, no i ja, taki mogę.
No i dobrze. Dobrze, teraz moje takie pytanie i pytanie właściwie. Bo przy udziale Państwa, którzy prowadzą, tak, bo ich temat dotyczy, ilu osobowy skład reprezentacyjny, który będzie przysłuchiwał się
Nazwiska mi bardzo ciekawe.
w naszych tych nie spotkaniach, bo to będzie nieformalne, tak, w naszych posiedzeniach. Żeby nie było jak w Trybunale Konstytucyjnym, że to spotkania, a nie.
No jeżeli to będzie w formie komisji, no i nikomu nie możemy zabronić uczestniczenia w tej komisji, tak, ale
Podobnie jak z Rady.
Tak, to jest trochę
Nie, no
Znaczy, ale żeby nie było za dużo, żeby rajbach się nie
To się zgadza, bo mamy tak przykłady, co się dzieje, nie?
Kwestia przewodniczącego i trzymania porządku.
Więcej osób.
No, Mateusz potrafi
Może zaproponujmy też, że dwie strony z jednej strony i dwie osoby z drugiej strony, czy trzy osoby,
Wydaje mi się, że
żeby uczestniczyły w posiedzeniu
Nie możemy tak zrobić.
Nie możemy tak zrobić.
komisji. Nie.
Dlatego ich dzielimy. To tak jakbyśmy od razu ich dzielili.
Nie, no ale są dwie różne strony, które miały dwa różne zdania,
No
Ale my ich traktujemy jako Ale to jak będą chcieli, bo na to przyjdą, czy jedna, czy druga strona.
więc będzie jedna strona i druga strona. Ja rozumiem.
Niech wytyczą.
Tylko że przyjdzie ci 10 osób, czy 15 osób.
Ja bardzo przepraszam, czy mogę prosić o głos?
Nie, ja sądzę, że... Proszę Janusz.
Na ostatnim spotkaniu, tak, gdzie mieliśmy ten temat, dzisiaj jest jego prawie finał, bo powołaliśmy komisję, Więc było powiedziane dla przedstawicieli handlujących, żeby wytypowali reprezentację, ale nie liczną, tak jak przeważnie przychodzą, tylko maksymalnie, jeżeli mamy dwa ugrupowania, o których powiedziałaś, a takie dwa mamy, tak? Czy nawet trzy, no to maksymalnie po dwie osoby z każdego osobu, tak? Tego obozu. Żebyśmy, bo będziemy się przekrzykiwać i nic z
Które będą reprezentować te osoby, no. Tak.
Możemy to zrobić na zasadzie takiej, że jest 7 członków komisji, 7 reprezentantów, będzie porówno, tak?
tego nie wyjdzie. No okej, może.
Taka jest propozycja moja.
Plus ci, którzy przyjdą nieformalnie,
No ci, którzy...
Bo nikomu zabronić nie możecie.
czyli razem 4-7.
Dokładnie.
Tylko high-tech mapy, ci co nieformalnie i nie
Ale my nie możemy tego zrobić, tak?
Ale powiadamiacie tą siódemkę, tak?
uczestniczą. Tak, oczywiście.
Dokładnie.
A teraz pytanie, czy to można w uchwale w jakiś sposób dać, czy się mieszkańców?
Nie, nie możemy się.
Nie, nie,
Nie.
Moim zdaniem nie, bo mówimy o powołaniu
nie.
Ale możemy na przykład wystąpić z pismem, jeszcze jak będziemy mieli pierwsze spotkanie, z pismem, że występujemy do handlowców z tych 70 punktów, żeby ze swojego grona wytypowali delegację siedmioosobową, tak?
komisji doraźnej. Wytypowali osoby, które będzie.
Tak.
A na przykład w sytuacji takiej, że będziemy obradować siódemkę i przyjdzie 40 czy 50, 60 osób i będą wszyscy i nam nie uniemożliwiać pracy, no to wtedy się przerwie te nasze prace i będziemy tylko rozmawiać z siódemką, tą wytypowaną, no bo tak to sobie z tym nie będziemy w stanie pogodzić, ale nie sądzę, że będzie dochodziło do takiej sytuacji.
Handlować to nie będzie problemu. Tak jest. No właśnie, nie zakładajmy.
Ale no, chyba sobie jesteśmy w stanie sobie z czymś takim poradzić.
Przewodniczącego komisji jeszcze Państwo do uchwały trzeba wpisać.
Czy wymaga głosowania?
No pan Mateusz chyba, co pan Mateuszu?
To nawet.
Pan Mateusz chyba, co?
Przez aklamację?
No,
Mateusz, nabrałeś już wprawy dyskutowania z osobami, z naszymi mieszkańcami przez te lata, także
Podejmuje się pan?
To znaczy, no dyskusję i tak będziesz miał w gronie, tak?
proponuję, żebyś...
Wszystkich nas. No będzie przewodniczącym pan
Nie, no żartuję przecież, ale...
no dobrze, tylko że wiecie, no ja mam określony swój pogląd, a przewodniczący musi być tam jednak bardzo na środku, więc no ale
Mateusz i tyle.
Załóżmy, nie ma osoby takiej na środku, tylko wszyscy mają
no ale
Ale głosowanie jest.
jakieś tam już.
dobrze, okej.
Dobra, to inaczej. Propozycja. Proponuję Mateusza, czy są jakieś inne propozycje na przewodniczącego doraźnej komisji? Nie widzę, proszę o przegłosowanie. Kto jest za?
Czy wszyscy muszą głosować?
Nie ma pan nic zagadać, nie?
No inaczej, tak?
A, tak, do dłuższego czasu.
Wybór również uważam, że chyba wybór komisji wymaga głosowania.
Halo?
No to
W sensie formalnym, bo żeby ktoś nie zarzucił.
No to będziecie to na sesji będziecie
Jeżeli daj
tak.
głosować, nie?
A no tak.
No a przewodniczącego głosujemy, a komisję nie
Tak.
No możemy, żeby
przegłosowaliśmy?
No wy już sobie przegłosowaliście siódemkę.
No ale to na sesji i tak formalnie
A na sesji
przez
będzie, tak.
musicie to, cała rada musi to przegłosować.
aklamację. Przecież te wcześniejsze, te 4 czy 5 decyzji podejmowaliśmy przez aklamację, tak? Możemy tak sobie powiedzieć.
No już coś ci nie wypali, będziesz musiała zrezygnować, to wiesz, na sesji już zostanie zatwierdzone wtedy, no.
Teraz termin.
Dobrze. Teraz termin funkcjonowania.
Propozycja 1 października, 29 sobie przyjmiecie. 1 października, bo trzeba zaraz na początku pod kątem wydanych warunków, czyli koncepcji i rozmawiać z projektantem i z handlowcami. 31 stycznia, czyli już do momentu przekazania ewentualnie, czy przygotowania projektu uchwały i Państwa głosowania. Bo jeżeli by tak było, to my ze względów finansowych powinniśmy ten ruch zrobić po przekazaniu aportem w styczniu, w pierwszym miesiącu kwartału ze względów podatkowych. Podatek VAT trzeba od aportu wnieść. Spółka, jeżeli by dostała, występuje zaraz dzień po aporcie o zwrot podatku VAT w tej samej wysokości i mają 60 dni na zwrot. W związku z tym, zanim my musimy zapłacić 25 marca w rozrachunkach VAT-u kwartalnych do 20, naliczone w styczniu, do 25 marca do końca kwartału trzeba VAT zapłacić. Istnieje szansa, że jak my przekażemy do spółki w styczniu, to na 60 dni ma szansę na odzyskać, które my odzyskamy, tak?
No, to my byśmy mieli wtedy 4 miesiące na...
4 miesiące powinny być minimum, a potem zawsze możecie przedłużać.
Okay.
Jakbyście nie wypracowali albo...
Do kiedy?
To możemy 2 lata wydłużać, nie?
Możecie w nieskończoność.
Nie.
No dobrze, i teraz zakres tematyczny, a wydaje mi się, że pod to sobie przygotujemy uchwałę na najbliższą sesję, tak? Tutaj zawierającą te informacje, które tutaj ustalamy. Pani Sylwia zapisuje? Okej. Dobrze. No i teraz czym komisja powinna się zajmować?
Ja myślę, że mogę jedno zdanie Państwu tylko powiedzieć. Opracowanie koncepcji pod kątem wydanych warunków zabudowy, tak?
No to z pewnością. Na pewno chcielibyśmy poznać dokładnie bilans finansowy.
To w trakcie prac będziecie znali przy projektowaniu. Tak?
Kosztorys inwestycyjny.
Umowy wszelkie.
Umowy, które zapisy umów, żebyśmy mieli wgląd.
Jakie będą Z dzierżawcami.
też ustalali. Znaczy może nie ustalali, ale żebyśmy mieli tutaj głos taki decydujący, jeśli chodzi o umowy, które będą podpisywane pomiędzy ewentualnie spółką a poszczególnymi handlowcami.
Akceptacja treści umowy. Możecie wpisać, bo możecie nawet przygotowywać przy udziale prawników. I tak wszyscy ten sam interes mamy, zabezpieczenie interesu przede wszystkim gminy i żeby ktoś nie mógł sobie zrobić, co będzie chciał.
No tak, ale tam jeszcze była kwestia tego wglądu
A wybór wykonawcy? Bo projekt to ja rozumiem, że my będziemy opierać się na projekcie tym,
To już będzie z przetargu, to my nie możemy tego.
Projekt, wykonawca to już później spółka,
który jest?
To nie jest projekt.
nie
To nawet nie jest koncepcja.
Nie.
To jest rysunek.
Moi drodzy, tylko poczekajcie, ja powiem tylko jedno zdanie takie, które my nie idźmy zbytnio za daleko, nie wchodźmy za głęboko, bo jesteśmy, pamiętajcie, tylko i wyłącznie radnymi. My nie możemy wziąć na siebie takiego odium odpowiedzialności, że będziemy wyłaniać firmy, które będą to wykonywać i tak dalej, i tak dalej, bo to nie jest zakres naszych obowiązków.
Nie. Absolutnie.
Moim zdaniem w ramach funkcjonowania tej komisji powinniśmy zabezpieczyć z jednej strony po pierwsze interesy naszej gminy, do niej należą wszyscy mieszkańcy, z drugiej strony interesy tych handlowców, tak mi się wydaje, przynajmniej tak jest moje zdanie, tych handlowców, którzy są z terenu naszej gminy, mieszkają na terenie naszej gminy i tam prowadzą działalność od lat X.
Przede wszystkim.
I to są nasze dwa podstawowe zadania. Oczywiście też wgląd w kosztorys tej całej tej inwestycji, żebyśmy wiedzieli, że to jest racjonalne i te koszta są racjonalne. I to są trzy podstawowe rzeczy. My nie wychodźmy za daleko, bo to nie po to są radni i sami na siebie będziemy kręcić przysłowiowy bat.
Tej opinii, którą
Okej, coś jeszcze komuś się...
Jeszcze jest pytanie, była mowa o stworzeniu listy tych osób handlujących na terenie
Akceptacja jest przedstawiona na etapie zwolnienia.
Ale to na pewno mamy teraz, będziemy mieli wgląd w dokumentację teraz te osoby, które w tym momencie tam prowadzą działalność gospodarczą. I z tej listy, która jest, będziemy wybierać, pewnie będziemy mieli przełożenie na tą listę, która na te osoby, które będą docelowo funkcjonować.
Czy ewentualnie według tej pierwszej koncepcji, jak była nam przedstawiana w ubiegłym roku, zagospodarowania tego terenu, proszę przypomnieć, czy my mieliśmy ujęte ewentualnie wszystkie osoby, które by mogły przejść po zmianie, tak, tego, co by się miało wydarzyć, czy żeśmy jakoś ograniczali właśnie pod kątem osób, które są bezpośrednio tu naszymi mieszkańcami, prowadzą działalność, a ewentualnie nie stwarzanie możliwości dalszego uczestnictwa osobom, które są spoza terenu gminy.
Lista zabezpieczała chyba ilość tych lokali zabezpieczała potrzeby mieszkańców z
Jeszcze miało zostać jakieś.
terenu gminy.
Nie, w lekko nogę.
Lekkim na
Możliwe, że może będą takie zabiegi, że tam meldunkowe.
Co to napisałem?
Może gdzieś tam.
Jak wiemy, największy problem, który jest w tej chwili gdzieś tam szeptany, to pochodzi od osób, po pierwsze, które nie mają się znaleźć na liście ze względu na to, że są gdzie indziej, płacą podatki, powiedzmy delikatnie.
Treść umowy. Co? Akcje.
Spoza, a poza tym, a po drugie ci, którzy mają po kilka lokali, bo wiedzą, że docelowo nie dostaną i nie można będzie poddzierżawiać czego, czyli czerpać korzyści.
Tak jest.
I to są głównie ci, którzy mają głos na zdecydowanie na nie. Bo cała reszta, diabeł tkwi w szczegółach, chcą znać koszty budowy, ewentualnie, czyli koszty czynszu, kiedy, jak, na jakich warunkach. I to jest dla nas normalne.
Czy będzie ich na to stać?
Oczywiście.
Panie burmistrzu, jak brzmiało to pierwsze zdanie? To, co pan mówił, o opracowanie koncepcji?
Pod kątem
Co?
Pod kątem warunków.
No tak, opracowanie koncepcji, bo jeżeli Państwo pod kątem wydanych warunków, które my wydamy, tak? Czyli tam będzie określony procent zabudowy i tak dalej, i tak dalej. I pod to trzeba będzie dopasować koncepcję, a w przyszłości projekt. Jak zaakceptujecie koncepcję, to podejmiecie decyzję o zleceniu projektu. Ten projekt nikt inny nie wykona, tylko gmina. Bo nie może tego projektu zlecić spółka, póki ona nie jest adresatem zadania. Więc jak wybierzecie koncepcję, no to jakaś to będzie i trzeba będzie znaleźć jakieś tam pieniądze, wynegocjować warunki, ile projekt ma kosztować, wybrać projektanta. Nie jest powiedziane wcale, że ten autor koncepcji będzie projektantem, bo może ktoś dać dużo lepszą ofertę, ale pod koncepcję ma zrobić projekt budowlany, a Państwo zadecydujecie, myślę, że w styczniu, o tym, czy przekażecie zadanie do wykonania spółce wraz z gotowym projektem. Proszę zrobić zgodnie z projektem, z naszymi warunkami, oto umowa, którą proszę zawrzeć umowę z tymi ludźmi, taką umowę o wybudowaniu tego, co wybraliśmy. I nie ma innej opcji. Nie?
Ale panie burmistrzu, tutaj jeżeli chodzi o wybór projektu, czy pan, znaczy urząd wystąpi na przykład jako zapytanie ofertowe, żeby przedstawili nam różne projekty, projektanci, na przykład taką wersję pan przewiduje, tak jak było w Świnoujściu. Wiem, że na przykład w Świnoujściu przedstawiono kilka koncepcji, z tego trzech projektantów wybrano i oni rzeczywiście jeden projekt utworzyli.
Zawsze musimy mieć koncepcję Państwo wybierzecie w oparciu o dyskusję z handlowcami, z użytkownikami.
Z użytkownikami.
I ta koncepcja będzie, według tej koncepcji ktoś będzie, my zlecimy projekt, wyłonimy i zawsze oczywiście, kiedy spodziewamy się projektu powyżej 30 tysięcy euro, musimy ogłosić przetarg.
Mhm.
A jeżeli spodziewamy się, tak jak w tym przypadku, że kwota będzie niższa projektu, więc musimy zebrać minimum kilka ofert. My nie możemy wybrać z imienia i nazwiska kogoś i go wskazać.
Konkurs. Konkurs ofert.
I wtedy oferty finansowe do wykonania pod koncepcję.
Czyli konkurs ofert.
Przedstawimy oto taka koncepcja i proszę nam złożyć ofertę, za ile zrobicie projekt wykonawczy. Wybierzemy najkorzystniejszą.
I zlecimy. Państwo jesteście cały czas, wtedy jeszcze pracuje komisja, wszyscy radni. Robią projekt, wtedy na etapie projektowania wychodzą kosztorysy. Więc Państwo zapoznajecie się, a dla jakiej materiały, a dlaczego tak drogo? A czemu taka blacha za milion pokrycie, kiedy można zrobić jakąś dachówkę czy coś innego, które będzie kosztowało 1/3 czy połowę? Bo przecież raz to ma być estetyczne, ale dwa nie taki obiekt, który będzie z racji kosztów wymuszał na nas przerzucenie kosztów dzierżawy bardzo wysokich. No. A też dopłacić nie chcemy, tak? Więc trzeba optymalnie wybrać koncepcję i projekt później. Czyli będziecie na każdym etapie. I w momencie, kiedy macie już umowę taką literalnie przedyskutowaną ze wszystkimi, że tylko brakuje podpisów, kiedy macie już projekt i kosztorys, dochodzi teraz moment, żeby zrobienia biznesplanu, jak się to przełoży w latach na koszt dzierżawy. No i jest jedno pytanie, jeżeli cedujecie to na spółkę, czy spółka uzyska kredyt budowlany w takiej wysokości? Przecież żeby dostać kredyt w banku, to trzeba mieć zabezpieczenia, a poza tym sytuacja finansowa spółki jest tutaj najistotniejsza, bo ktoś, kto jest na minusach i jak niektórzy bankrutuje, nie ma szans na uzyskanie żadnego kredytu z banku.
Czy to osoba prywatna, czy spółka.
Spółka, bo nie ma, bank będzie przyglądał sztywne dokumenty. Oczywiście co będzie chciał?
Zdolność kredytowa.
Od gminy jakąś hipotekę, czyli zabezpieczenie i przedstawione umowy dzierżaw wieloletnich, bo to daje dla banku pewną gwarancję tego, że będą spłacane raty, tak? I to jest wymóg formalny przy każdym kredycie. I tego wcale nie jest powiedziane, że nie obudzimy się w takiej sytuacji, że spółka mówi, ja nie dostaję. Wtedy może inna spółka albo gmina będzie musiała znaleźć u siebie pieniądze i to wybudować. Tylko pytanie, kto podpisze z dzierżawcami umowę.
Dobra, to jeszcze ostatnie pytanie.
To jeszcze melodia przyszłości.
Ostatnie pytanie do czasu rozwikłania tych wszystkich dylematów, o których przed chwilą.
Nie pytanie.
Rozumiem, że będą umowy z obecnymi w obecnym miejscu przedłużane do czasu wypracowania
Nie, nie możemy.
Nie może być przedłużone, było rozumiane, że to będzie.
koncepcji projektu.
Użytkowanie bezumowne.
Bezumowne. My dzięki Państwa opinii ja po prostu 1 października nie piszę pism o wydanie terenu wolnego od osób i rzeczy. Jak ktoś mi zarzuci, powiem, ja proceduję zgodnie z opinią Rady. Kazała mi wypracować, a docelowo o przekazaniu terenu. Więc będę ograniczony w swojej wiedzy.
Mhm.
I już użytkownicy mają świadomość, że czynsz jest na poziomie aktualnym.
Tak jest.
Za bezumowne korzystanie rozliczeń.
Potem dostaną po bezumownym korzystaniu, kiedy będzie już jakaś
Bez kar, bez
Według umowy.
podpisana umowa, to dostaną za ten okres bezumownego faktury do zapłaty w wysokości dzisiejszego czynszu zgodnego z poza sezonem, tam są stawki niskie. Więc ani grosza więcej nikt nie zapłaci.
Czyli musieliby opuścić teren.
Tak.
No nie muszę.
Mamy?
Inaczej się tego po prostu nie da prawnie zorganizować. No.
Czy coś jeszcze?
To znaczy do czasu podjęcia na przykład, nie wiem, pół roku będzie trwało do czasu tego półrocznego terminu. Nie teraz 4 miesiące, tylko...
Nie wcześniej niż do momentu przekazania aportem do spółki. Spółka musi być decydentem i właścicielem terenu, żeby podpisać z kimś umowę.
Właścicielem. Dysponentem.
Dysponentem, mieć tytuł prawny do dysponowania terenu, żeby podpisać z kimś umowę. Jak tego Państwo nie zrobicie, no to oni bezumownie tam siedzą, tak? Ale w pewnym momencie, kiedy będzie wiadomo, że wy tego nie chcecie Państwo, to ja natychmiast wzywam do wydania, bo tak muszę zrobić, nie?
Czyli panie burmistrzu, układając to w całość, czyli pracujemy w tej chwili nad koncepcją tego wszystkiego. W momencie, kiedy radni już powiedzmy są pewni w tych 99% i decydują przekazaniem, być może aportem, czyli dopiero wtedy następuje przekazanie, jeżeli to wszystko spełnimy.
Nie, Rada musi
To jeszcze radni muszą, rada.
Nie, no rada, no on
wyrazić zgodę.
Dwie uchwały.
no to mówi, radni decydują, tak?
Jedna o aporcie, a później druga ewentualnie o hipotece, jeżeli uzyskamy.
No to o to mi chodzi, Dorota. Dopiero po wszystkim, jeżeli my się zgodzimy z tym wszystkim rzeczywiście i zaakceptujemy to w 100%, to wtedy przekazamy.
Nie, to wtedy idzie na Radę uchwała o przekazaniu,
To, co mówił pan burmistrz.
No tak, Dorota, o to mi chodzi.
a wtedy decyduje, czy ten środowa niekiedy.
To już jest szczegół.
Ale ona mówi już nie o komisji, tylko o ostatecznym
Tak, tylko o sesji mówię, ostatecznym załatwieniu.
Tak jest. Bez głosowania nikt nikomu nic nie przekaże.
Na podstawie tutaj tej naszej dzisiejszej rozmowy i tych ustaleń, jakie poczyniliśmy, zostaną przygotowane uchwała na najbliższą sesję i tam to, co dzisiaj, o czym dzisiaj sobie tutaj, ten temat, który dzisiaj przedyskutowaliśmy, nabierze jakby mocy sprawczej, a i tak wydaje mi się, że przez ten okres 4-miesięczny funkcjonowania to dużo rzeczy będzie się pojawiało w trakcie. I to jest chyba najbardziej rozsądne rozwiązanie, jak sobie już to wszyscy też o tym powiedzieliśmy, bo to otwiera nam w ogóle pole do dyskusji, stwarza jakieś warunki do rozmowy. Okej, sądzę, że powinniśmy
Projekt na następną sesję.
ten punkt również zakończyć. I mamy teraz jeszcze punkt szósty, rozpatrywanie i opiniowanie spraw przekazanych przez Radę, Komisję, Przewodniczącego Rady i członków Komisji.
No, Jasiu pierwszy.
No ja w imieniu mieszkańców i jeszcze naszych gości, którzy uważają, że sezon trwa, w temacie komarowym. Co prawda uzyskałem dzisiaj informację od pana Cemińskiego, że prawdopodobnie w dniu dzisiejszym, a najpóźniej jutrzejszym, pan, który nam te opryski robi, ma całość przejść i popryskać. Ale czy tak faktycznie się wydarzy, to nie wiemy. Ale tak dla uspokojenia i poprawy samopoczucia to powiem, że goście, którzy do mnie z góry dzwonili, mówią, że temat jest podobny, czyli mieliśmy wilgotno, wilgotno, zrobiło się gorąco i, że tak powiem, chmara się wylęgła, tak.
W całej Polsce. Nie mamy na to w Świnoujściu, zaczęło się jeszcze wcześniej i jest tam naprawdę fatalnie.
Podobnie jest na Lipsku.
Mieszkam przy parku, to pies tarza się na chodniku, jak no, tego jeszcze nie było, w trawie to się tarzał, ale on na chodniku tak go atakują, jest oklejony komarami. Ja przy okazji uciekam ze spaceru, idziemy na betonowe tereny, żeby było mniej tego wszystkiego.
Środków tych przeciwko komarom nigdzie nie ma.
Ale i tak nie działają, to bez sensu.
Witamina B12.
Nie widzę, nie słyszę.
Uodporniło się.
W takim razie kolejny punkt. Rozpatrywanie wniosków mieszkańców przedkładanych przez nich osobiście lub za pośrednictwem radnego.
Masz kontakt do niego?
Jasiu?
Ja mam takie pytanie do przewodniczącego Komisji Sportu. Doszły mnie słuchy, że coś tam się nie tak dzieje w fali Międzyzdroje. Czy tam jakieś roszady kadrowe, czy zawodników i w związku z powyższym niektórzy piłkarze są zaniepokojeni tą sytuacją. Czy coś panu na ten temat wiadomo?
No, ale to z takiej poczty pantoflowej, w żaden sposób oficjalnie wiem, że chyba te całe zamieszanie jest związane z pierwszą drużyną, ale no tutaj jeśli chodzi o klub Fala i to, co jest jakby z naszej perspektywy najważniejsze, czyli jakby finansowanie tego klubu, to głównie to jest przekładane na pracę z młodzieżą i z dziećmi.
Z pierwszą, tak. Mhm.
Ale przy najbliższej okazji, bo na pewno będziemy mieli w okresie jesiennym spotkanie w ramach Rady Sportu i pewnie ten temat też zostanie poruszony. Ale wydaje mi się, że to są takie typowe personalne dyskusje, więc
Mhm.
Zagrywki.
No dziękuję.
nie ma to jakby bezpośredniego przełożenia
Zagrywki niekoniecznie na boisku.
No.
na nasze tutaj sprawy. Proszę.
Ja ponownie do pana burmistrza na tereny, które dane były przy handlowcach. Tam jest nadal, panie burmistrzu, bałagan, brzydko mówiąc. I po jednej stronie przy Żabce, i po drugiej vis-a-vis. Zgłaszałam to Straży Miejskiej po raz który już, bo nie zostało chyba uprzątnięte albo z powrotem natworzonych jest tam pełno śmieci. No tak nie może być. To jest nasza wizytówka. Nie dość, że wygląda to jak wygląda, poodgradzane i I no nieapetycznie to wygląda, natomiast jeszcze pełno śmieci tam jest.
Dzierżawcę pouczymy, żeby jak najszybciej.
Dobra, tak. Też tam jestem codziennie.
Właściciela jednej i dzierżawcę drugiej.
Tak.
Powiadomimy o natychmiastowym pod rygorem. Straż ma możliwość mandatowania, jeżeli uznaje, że to jest wykracza poza.
No ale to już miało miejsce gdzieś z pół miesiąca dobre temu i powtórka z rozrywki, nie wiem, być może to nie jest uprzątnięte.
No my zgłaszamy, nie wiem, czy oceniono to, że zniknęło, a pojawiły się nowe. No trudno mi powiedzieć, czy to są te same śmieci nieuprzątane przez jakiś czas, czy po prostu ktoś wieczorem zrobi, no na nowo wyrzuca gdzieś. Łatwo w Polsce się za płot wyrzuca, bo to już nie moje wtedy.
Okej.
I przy okazji jeszcze, panie burmistrzu, również bym prosił, żeby wysłać pismo do tych właścicieli tej działki koło mnie tam.
Dobrze, moi
Bo przedwczoraj znowu ktoś tam podpalił pożar.
Pożar. Pożar był.
Niech tam, no oni są właścicielami tej działki, niech zrobią, albo sobie ogrodzą to, a niech zlecą to dla ZOŚ-u sprzątnięcie tego tam terenu, bo tam naprawdę jest, no, makabrycznie, makabrycznie.
Kto jest właścicielem tego?
Ci ze Szczecina.
Właściciele, oni byli byli na rozmowach.
Tak.
No były faktycznie.
Katarzyno, zapisz, dobrze?
Fajerwerki były takie, że
No dobrze, że ja byłem w domu, bo to jakby dziadek był na 100-letnim budynku, to nie wiadomo, co się zapali
staliśmy na dworcu i widziałem ogień, to czyli musiał być.
Konkretnie.
chałupa.
Konkretnie. Okej.
Także straż była.
Dobrze, moi drodzy, coś jeszcze?
Ja mam prośbę, bo ja się na dzisiaj umawiałem z dwoma paniami. Czy możemy o tydzień to przełożyć na przyszłą środę, nasze spotkanie? Bo chciałbym, żeby uczestniczyła również pani prezes w tym spotkaniu. Musiała być na wyjeździe z wyzwania cały czas z przeprosinami, no ale...
Okej.
To ja za tydzień w środę, w dowolnych godzinach, jak panią...
A kiedy my się pierwszy raz spotykamy, komisja?
Nie dowolny.
No tak, bo ja jestem aż do
Po sesji,
Po sesji, bo musimy się
17 z hakiem.
Aha, dobra,
przyjść.
Sesja.
dobra, poczekajcie, dobra,
1 października to sobota.
Dobrze.
ja się Okej.
Moi drodzy, to w takim razie kończymy nasze dzisiejsze posiedzenie.
Tak, No to cieszymy się.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.